Interesuje Cię życie w U S A? Jestem psychologiem mieszkającym w Ameryce. Mieszkam na obrzeżach Boston, Massachusetts. Prowadzę kanał BavKorz Life, w którym pokazuję codzienne życie w Ameryce oraz podróże. Amerykę pokochałam za jej niesamowitą naturę, krajobrazy oraz przyrodę. Ameryka jest wyjątkowym krajem pełnych kontrastów i różnorodności. Jako psycholog, miłośniczka podróży oraz badaczka ludzkiej natury uwielbiam tą różnorodność. Ameryka jest krajem luzu, żyje się tu swobodnie, chociaż nie najtaniej. Mimo to wciąż jesteś w stanie żyć na w miarę wygodnym poziomie. Amerykę albo się kocha, albo nie lubi. Ja początkowo jej nie lubiłam, a teraz ją pokochałam. Z Ameryką jest trochę tak jak z romantycznym związkiem. Przechodzisz przez różne fazy. Ale jeśli uda ci się dotrwać do silnej i intymnej relacji, masz szansę być szczęśliwy. Ameryka dostarczy ci codziennych doznań i różnorodnych emocji. Daje ci przy tym poczucie wolności oraz bezpieczeństwa. U S A ma sześć stref czasowych. Różnice klimatyczne są tu gigantyczne, od tropikalnych lasów na Hawajach po arktyczne mrozy na Alasce. W niektórych stanach legalne są rzeczy, które w innych stanach są nielegalne, jak na przykład marihuana. Jest legalna w Kalifornii, ale nielegalna w Idaho. Ameryka to doświadczenie, którego nie da się zapomnieć. Odwiedź ją lub mój kanał, by przekonać się na własnej skórze.